Cześć, ja jestem Wczytana i witam w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj chciałabym przedstawić Wam krótką opinię na temat książki, którą ostatnio przeczytałam. Książki o tytule Love Line. Nie wiem, czy nazwać ten filmik recenzją, mam nadzieję, że nie będzie on zbyt długi, że krótko i zwięźle opowiem Wam o moich odczuciach po przeczytaniu tej książki, a myślę, że jest o czym opowiadać. Książka leżała w ogóle na moim TBR-ze już chyba 2 lata, tak mi się wydaje, i szczerze mówiąc zapomniałam o niej zupełnie, aż do momentu, w którym bestsellerki recenzowały drugą część tej powieści i właśnie one swoim filmikiem przypomniały mi o tym, że ta książka leżała na moim TBR-ze bardzo, bardzo długo, właściwie była zapisana na liście książek do przeczytania. No i stwierdziłam, że to już odpowiedni moment. No i w końcu we wrześniu udało mi się po tę książkę sięgnąć, no i zaraz Wam opowiem o moich odczuciach po lekturze. Ja zdecydowałam się czytać tę książkę w formie e-booka. Było mi tak po prostu łatwiej, ponieważ ostatnio bardzo często jeżdżę pociągami albo komunikacją miejską, no i właśnie e-book był o wiele wygodniejszy niż zwykła papierowa książka. Mimo że ja do e-booków nie jestem do końca przekonana, ponieważ mam wrażenie, że jakoś nie czuję tej czytanej książki, ale tym razem jednak czytało mi się tę książkę bardzo, bardzo dobrze właśnie w takiej elektronicznej formie. Jeżeli chodzi o nastawianie się przed lekturą, to specjalnie nie miałam jakichś większych wymagań. Co prawda bestsellerki polecały tę książkę, ale jakby, no wiecie, każdemu może się w książce podobać co innego, więc jakby stwierdziłam, że okej, to może być ciekawa lektura, ale nie nastawiaj się, na spokojnie, zobaczymy, czy Ci się spodoba, zwłaszcza że czytałam ostatnią spowiedź właśnie tej samej autorki. I ostatnia spowiedź jakby była okej, ale z perspektywy czasu nie było to nic nadzwyczajnego, a Love Line naprawdę mnie ujęła. Główną bohaterką tej powieści jest Beth, którą poznajemy w dosyć trudnym etapie jej życia. Mianowicie kobieta jest w trakcie rozwodu ze swoim mężem, z którym ma małą córeczkę. No i właśnie na tej rodzinnej płaszczyźnie zaczynamy poznawać naszą główną bohaterkę, a w tak zwanym międzyczasie poznajemy naszego głównego bohatera, czyli Matta. Mężczyznę, który kiedyś pracował w takiej dosyć kontrowersyjnej branży, mianowicie uczył, jak podrywać kobiety, jak sprawiać, by ten podryw był efektywny i by mężczyzna osiągnął zamierzony efekt. W pewnym momencie drogi jego i drogi Bethany spotykają się. Po tym jednym spotkaniu ich relacja urywa się, każdy idzie w swoją stronę i do kolejnego spotkania dochodzi dopiero po kilku latach. No i po tych kilku latach drogi naszych głównych bohaterów ponownie się łączą. Matt, starając się zerwać z przeszłością, z tym, kim kiedyś był, jest teraz kimś w rodzaju coacha, tym razem pomaga kobietom i nie pomaga już im, powiedzmy, wyrwać faceta, Ale pomaga im zbudować ich pewność siebie, uczy je, jak być twarde, kobiece i jak dążyć do swoich celów. Wydawać by się mogło, że romansów jest już tyle, że nie sposób napisać romans w nieoczywisty sposób, a jednak oprócz nieoczywistego wątku romantycznego mamy również bardzo ciekawie wykreowanych bohaterów. Bohaterowie tej książki są tak realni, że autentycznie nie zdziwiłabym się, gdybym spotkała ich w moim normalnym życiu. To, jak ci bohaterowie pasują do tego klimatu Stanów Zjednoczonych, to, jak autorka fantastycznie ich wykreowała na takich normalnych, realnych ludzi i to, co mnie naprawdę zaskoczyło, to dialogi, które w ogóle nie są drętwe. Jakby, wiecie, czasami jak czytacie książki, powiedzmy romanse lub książki obyczajowe, macie takie wrażenie, że chwila, kto tak mówi w normalnym życiu? Tutaj dialogi takie nie są. Tutaj dialogi są tak realne, że czytając je słyszałam w głowie głosy tych głównych bohaterów. I albo ja mam takie wrażenie, albo faktycznie tak jest, że książka naprawdę nie jest napisana w sposób schematyczny. W momentach, w których myślałam, że akcja potoczy się danym torem, bo tak powinno być według jakiegoś dziwnego narzuconego schematu dla książek, powiedzmy, tego gatunku, to akcja skręcała w zupełnie przeciwnym kierunku i ze 2-3 razy byłam naprawdę zaskoczona obrotem sprawy. Język, jakim napisana jest ta książka, jest naprawdę świetny, przez książkę się płynie. Zdania są konstruowane w taki sposób, że po prostu przelatujecie z jednego zdania na drugie i nawet nie wiecie, kiedy to się dzieje. I to jest coś naprawdę, naprawdę świetnego. Ponadto jakby widać, zastanawiając się nad całością książki, widać, że autorka miała na tę książkę pomysł. Widać, że nie była to książka pisana po prostu na kolanie, bez jakiegoś większego zastanowienia, tylko faktycznie widać zamysł, widać pomysł, wiele wątków łączy się później w całość. O, właśnie, i wątki. Nie ma czegoś takiego, jak jest w wielu książkach, że jest jedna główna linia, jeden główny wątek i tak naprawdę tylko wokół niego wszystko się obraca. W tej książce do tego głównego wątku dochodzi kilka gałęzi. Jest też sporo nieporozumień, sporo takich, powiedzmy, ciekawych, interesujących rzeczy, które się w tej książce dzieją. Także plączę się już w mojej wypowiedzi, ale jeżeli chodzi o książkę jako całość, to jest naprawdę przemyślana i widać, że był na nią pomysł zrealizowany jakby od początku do końca. I szczerze mówiąc, trudno mi mówić o minusach tej książki, bo na tę chwilę jestem już kilka dni po jej przeczytaniu i na tę chwilę żadnych minusów nie widzę. Jakby autentycznie próbuję się zastanowić i nawet próbuję wyciągnąć jakieś takie, wiecie, takie już naprawdę minusy, które wynikałyby z mojego czepiania się po prostu, ale nic takiego nie widzę. Jakby autentycznie.
Okej, jakby są jeszcze lepsze książki, ale ta książka była zdecydowanie najlepszą książką z tego gatunku, jaką czytałam po polsku, bo jest to książka napisana po polsku, czego zupełnie w tej książce nie idzie dostrzec, jakby w ogóle. Szczerze, gdybym nie wiedziała, że jakby autorka pisze po polsku, byłabym pewna, że jest to książka przetłumaczona właśnie z angielskiego na polski. Wow, naprawdę, naprawdę jestem w szoku i naprawdę jestem pełna podziwu, że takie książki w języku polskim mogą powstawać i jakby czas przestać się porównywać do autorów z zagranicy i do rynku wydawniczego za granicą, bo na naszym rynku mamy fantastyczny jakby potencjał. I jeżeli kolejna książka z tej serii jest tak samo dobra jak ta, to ja ją biorę w ciemno i zaraz zaczynam ją czytać. Powiem Wam szczerze, że ta książka podobała mi się bardziej od książek Colleen Hoover, które czytałam. Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego o tej książce nie jest aż tak głośno, bo powinno być zdecydowanie. I jest to na pewno jeden z najlepszych romansów, jakie czytałam w ciągu całego mojego życia. Także cudze chwalimy, swego nie znamy, jakkolwiek to przysłowie nie brzmi, także poznajmy swoje, przeczytajcie tę książkę, naprawdę zachęcam Was do tego, bo jest naprawdę bardzo dobra. I jak ja raczej nie chwalę książek tego typu, to jednak ta jest warta przeczytania, dlatego serdecznie Was zachęcam. Jeżeli chodzi o moją gwiazdkową opinię, to jeszcze muszę się zastanowić. Ja już nie mogę się doczekać, aż sięgnę po drugi tom. No i tak jak mówię, zachęcam Was bardzo serdecznie do przeczytania. Książka urywa się w takim momencie, ale to w takim momencie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Dajcie znać proszę, czy czytaliście tę książkę, albo czy zamierzacie w najbliższym czasie przeczytać. Trzymajcie się cieplutko w te coraz chłodniejsze dni i do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Lol, plącze mi się język. <laughs> Cześć!